I zabrakło kilku metrów do zatrzymania się przed przejściem dla pieszych. A wystarczyłoby dać kierowcy więcej czasu na reakcję i hamowanie. Jeśli już znajdziemy się w tak zwanej strefie dylematu, to tak naprawdę nie wiadomo, co robić. Ostro hamować, czy przejechać na późnym pomarańczowym? Kierowcy ciężarówek dobrze znają ten problem, szczególnie gdy jest ślisko. A rozwiązanie jest bardzo proste i od dawna stosowane w niektórych krajach. Migające światło zielone, ostrzegające o zbliżającej się zmianie świateł. Wystarczyłoby tylko przeprogramować sygnalizację i gotowe. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takim rozwiązaniu u nas w Polsce. Szerokości.
Póki noc jeszcze na zakręcie, wierzmy w szczęście, nasze małe szczęście. Póki dzień jeszcze śpi pod progiem, wierzmy sobie jeszcze jedną noc.